Dzień dobry, moi drodzy, witajcie na naszym kanale. Ja się nazywam Adrianna Wilk i dziś przychodzę do Was z kolejną porcją politycznych informacji. Szymon Hołownia jeszcze niedawno był pupilem mediów, politycznym świeżakiem, który miał wnieść do polskiej sceny powiew świeżości. Dziś wychodzą na jaw fakty, które pokazują go jako bezwzględnego gracza, gotowego dla ratowania własnej pozycji politycznej na spiski, zdradę koalicji i układy z Jarosławem Kaczyńskim. Jak ujawnia Robert Mazurek na kanale Zero, Hołownia rozgrywa podwójną grę, której celem nie jest dobro koalicji rządzącej, ale utrzymanie własnej kariery i zablokowanie politycznych planów Donalda Tuska oraz Włodzimierza Czarzastego. Wszystko zaczęło się od głośnych kolacyjek u Adama Bielana. To tam spotykali się Hołownia, Kaczyński, a także Michał Kamiński, politycy, których trudno posądzać o wspólne cele, a jednak znaleźli wspólny język. Jak się okazuje, nie chodziło tylko o blokowanie zaprzysiężenia Karola Nawrockiego, ale także o przyszłość marszałkowskiego fotela. W listopadzie Włodzimierz Czarzasty ma objąć stanowisko marszałka Sejmu w ramach rotacyjnej umowy koalicyjnej. Hołownia jednak wcale nie zamierza oddać tej funkcji bez walki. Zamiast lojalności wobec partnerów koalicyjnych, wybrał cyniczną grę, w której liczy się wyłącznie jego własny interes. Hołownia ma dwa plany. Oba prowadzą do jednego celu – niedopuszczenia Czarzastego do fotela marszałka. Pierwszy plan to zerwanie umowy koalicyjnej i podważenie wyboru nowego marszałka. W tym scenariuszu Hołownia i jego posłowie z Polski 2050 mieliby znaleźć pretekst, by zagłosować przeciwko Czarzastemu. Argumentów nie brakuje, od jego niepopularności po przypomnienie, że to dawny działacz postkomunistycznej lewicy. Drugi plan Hołowni jest bardziej wyrafinowany. Zakłada udawanie lojalności wobec koalicji, ale za kulisami blokowanie większości sejmowej potrzebnej Czarzastemu. W efekcie Hołownia miałby rozegrać własnych partnerów, a jednocześnie twierdzić, że nie ponosi winy za porażkę Czarzastego. Robert Mazurek ujawnia, że Hołownia jest gotów zaryzykować polityczne trzęsienie ziemi, nawet jeśli oznacza to wybuch bomby atomowej w samej koalicji. Jego partia ma dziś 30 posłów, ale nie jest tajemnicą, że Polska 2050 znajduje się na równi pochyłej. W wyborach ta formacja prawdopodobnie nie przekroczyłaby progu, a sam Hołownia doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Dlatego jego jedyną szansą na polityczne przetrwanie jest wywołanie kryzysu i rozbicie obecnej układanki. Nie można przy tym zapominać o wątku osobistym. Hołownia i Tusk od dawna darzą się niechęcią.
Donald Tusk nie ufa Hołowni, a Hołownia nie ukrywa, że w Platformie Obywatelskiej nie ma dla niego miejsca. Tusk już dawno uznał, że lider Polski 2050 jest skończony, a na jego ludzi nie warto stawiać. W tej sytuacji Hołownia gra wa-bank, wie, że nie ma nic do stracenia, a jeśli uda mu się storpedować Czarzastego, zyska opinię polityka, który potrafi przeciwstawić się nie tylko lewicy, ale i samemu Tuskowi. Czarzasty potrzebuje 231 głosów, by zostać marszałkiem. Sama Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe i Lewica razem nie mają takiej liczby. Brakuje im 18 głosów, które mogą zapewnić tylko posłowie Hołowni. Jednak w klubie Polski 2050 wcale nie ma jednomyślności. Wielu posłów nie zamierza głosować na Czarzastego z powodów ideowych. Młodzi parlamentarzyści wprost przyznają, że nie zagłosują na komucha, bo ojcowie z czasów Solidarności nigdy by im tego nie wybaczyli. Inni tłumaczą, że wybór lewicowego polityka w momencie, gdy społeczne nastroje idą w stronę prawicy, byłby politycznym samobójstwem. Do tego dochodzą potencjalne pęknięcia w innych partiach koalicji. W Polskim Stronnictwie Ludowym są konserwatywni posłowie, którzy również mogą wstrzymać się od głosu. W samej Platformie nie brakuje polityków o opozycyjnej przeszłości, którzy nie chcą głosować na dawnego działacza SLD. Wystarczy 13 posłów, którzy nie poprą Czarzastego, by cały plan rotacyjnej marszałkowskiej umowy się rozsypał. I właśnie w to gra Hołownia. Na chaos, który pozwoli mu pozostać w polityce jako rozgrywający. Ta gra to jawna zdrada wobec koalicjantów i wobec wyborców, którzy mieli nadzieję, że nowe ugrupowania wniosą przejrzystość i stabilność. Zamiast tego Hołownia pokazuje swoją prawdziwą twarz, polityka bez skrupułów, gotowego na układy z Kaczyńskim, byle tylko nie oddać stołka. To, co miało być nową jakością, okazuje się starą, zakulisową grą, jaką Polacy znają od dekad. Donald Tusk nie zamierza tego wybaczyć. Jak wskazuje Robert Mazurek, Tusk już przygotowuje plan przejęcia posłów Polski 2050, jeśli Hołownia zdecyduje się na zerwanie koalicji. Już teraz kilku parlamentarzystów opuściło szeregi tej partii, a dla reszty Tusk ma otwarte drzwi. W takiej sytuacji Hołownia zostałby sam, a jego formacja rozpadłaby się jak domek z kart. Nastroje w obozie władzy są coraz gorsze. Wewnętrzne spory, brak zaufania i gra na własne interesy pokazują, że koalicja Tuska trzeszczy w szwach. A głównym rozgrywającym tego kryzysu jest właśnie Hołownia, który zamiast lojalności wobec partnerów wybrał zdradę i spiski przy biesiadnych stołach u Adama Bielana. Cała ta sytuacja to dowód, że Hołownia nie ma żadnej wizji państwa, żadnego planu reform.
Jedyne, o co walczy, to jego własne stanowisko i przetrwanie na scenie politycznej. Wbrew swoim wcześniejszym deklaracjom o nowym stylu polityki, Hołownia pokazał, że potrafi być takim samym graczem jak starzy wyjadacze. Z tą różnicą, że jemu brak charyzmy i zaplecza, które pozwoliłoby mu rozgrywać te spiski na dłuższą metę. To, co ujawnia Robert Mazurek, nie pozostawia złudzeń. Przed nami otwiera się perspektywa politycznej wojny, w której Hołownia zaryzykował wszystko – koalicję, własną partię i reputację. To jest zdrada, która na długo zapisze się w historii polskiej polityki. I choć dziś Hołownia próbuje jeszcze lawirować, udając lojalność wobec koalicji, fakty są bezlitosne. Jego plan to rozbicie układu, którego sam jest częścią. Donald Tusk tego nie zapomni. W polityce zdrajców się nie wybacza, a wyborcy, którzy kiedyś uwierzyli w obietnicę Hołowni o nowej jakości, muszą dziś zmierzyć się z brutalną prawdą. Ich lider sprzedał się w imię własnych ambicji. Cała sprawa pokazuje też słabość Polski 2050 jako formacji. Partia ta, która miała być alternatywą wobec skostniałych układów, od początku była tworem zbudowanym na medialnym wizerunku Hołowni, a nie na solidnym zapleczu politycznym. Gdy tylko kurz kampanii opadł, a emocje wyborców osłabły, okazało się, że Polska 2050 nie ma ani struktur, ani kadr, które mogłyby utrzymać ją przy życiu na dłużej. Dlatego Hołownia desperacko szuka sojuszy, nawet z Jarosławem Kaczyńskim, bo wie, że sam nie jest w stanie przetrwać. To nie jest wizja dla Polski, to jest wizja dla ratowania własnego fotela. Nie można również zapominać o tym, że zdrada Hołowni podkopuje nie tylko Donalda Tuska czy Włodzimierza Czarzastego, ale przede wszystkim wyborców. Ci ludzie oczekiwali stabilności, końca politycznych przepychanek i poważnej odpowiedzialności za państwo. Tymczasem dostają powtórkę z najgorszych lat III Rzeczypospolitej. Zakulisowe układy, spiski przy winku, targi o stołki i nielojalność wobec partnerów. Hołownia nie tylko zdradza swoich sojuszników, ale także zdradza Polaków, którzy liczyli, że wreszcie ktoś odsunie polityczne interesiki od spraw państwa. Historia uczy, że tacy gracze jak Hołownia kończą marnie. Donald Tusk ma długą pamięć i nie zapomina, kto próbował grać przeciwko niemu. Włodzimierz Czarzasty również wie, że ktoś chce podciąć mu skrzydła w ostatniej chwili. Hołownia może więc jeszcze przez chwilę cieszyć się światłem reflektorów, ale to światło szybko zgaśnie, a jego polityczna droga skończy się tak, jak zaczęła, jako epizod medialny, a nie jako trwała siła w polskiej polityce.
To właśnie dlatego zdrada Hołowni będzie symbolem upadku kolejnej efemerydy, która obiecywała Polakom lepszą przyszłość, a skończyła na politycznym śmietniku. Dziękuję Wam za oglądanie naszego materiału. Zachęcam, abyście zasubskrybowali ten kanał i kliknęli ikonkę dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden nowy film. Będzie mi też niezmiernie miło, jeżeli pozytywnie go ocenicie i napiszecie komentarz dla statystyk, aby dołączyć do walki z niekorzystnym dla nas algorytmem. Do usłyszenia.